Wiewiórka jeden. Yy, w sprawie tego konkursu macie do... Damy dziesiątego maja. Naprawdę, dziesiątego maja. Nie wytrzymam. Proszę, zapisujcie się. Polecam mojego brata i mojej siostry kanały. Będą w opisie. Głupia ostrość.
On skasował kanał.
Właśnie dostałam info o moim bracie kanale. Nie wchodzić. Skasował. Ale polecam mojej siostry kanał Marszmelonek iks de. Proszę, zapisujcie się na ten konkurs. Konkurs. Nie? I co jeszcze wam tu powiedzieć, powiedzieć, powiedzieć. Jeżeli zapisaliście się na ten konkurs, proszę narysować, jeżeli, no, narysować tą oto shorthairkę. Siostra mi wbija.
Polecam! E, bardzo fajne, ja sama, e, ja też, też zrobię, e, ja też biorę w tym udział.
Nie.
Taki masz mi dać pierwsze miejsce!
Nie.
Nie no, nie będę taka, ale i tak wezmę udział.
Nie powiedziałaś, czy się zapisałeś, musisz w komentarzu.
To zapiszę się!
No. Idź sobie, odsuń się, o.
On coś mi spadło.
Gdzieś na mnie patrz.
Dobra, bardzo polecam ten konkurs, bo trzeba wykorzystać swoje, emo- nie emocje, kurczaki,
Talenty.
talenty artystyczne.
Ona ma biały nos. Czemu ona nie ma czarnego nosa?
Co? Bo jest się.
No, dobra.
Ale patrz, jakie siostrzyczki mają takie coś. Ty. I to jest... Ma nowe imię. Oliwuś. <laughs> Nie no, Karolina niech zostanie. Nie? A więc przyjmuję kanał. Macie mi zostawić tu.
Nie, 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 nie. Dzisiaj jeszcze wlecą dwa odcinki, ponieważ yy, na dwa konkursy. U Oliwuś,
A u mnie Marcimelonka!
Marszmelonek X będę miała też i u Ami.
Ej, czekaj, ja już wiem jak ona... Ja wiem jak ona będzie mieć na nazwisko.
Kto?
Ona... Marshmallow. Wow.
To teraz wymyśla nazwiska dla pet shopów.
Wow.
Imiona nie wystarczą. A, to dobra. Zapisujcie się bardzo, bardzo i to bardzo proszę. Bardzo.
Od kiedy koty noszą ubrania? <laughs>
A cicho bądź, nie patrz. No nie no, zdradziłaś, no. Ona zdradziła, ona nas zdradziła.
Ale od kiedy ona...
Ona zobaczyła mój rysunek. A to nie widziałaś, ktoś narysował na twój konkurs, który miałaś, yy, który mieli...
No Ami!
No właśnie, też namalowała ubranie. A ja to nie mogę? Niby jestem gorsza? Co?
Okej, Maja ma nowy kanał P P Pan Dziobak kropka p l.
Coś za mały.
Nie, taki też może być.
Hmm.
Ja mogę? Wyjazd! A więc tutaj papę pan Dziobak kropka p l. Proszę wskakiwać na mój kanał. Tu ma być pięćdziesiąt tysięcy subów. Bo jak nie, następny odcinek będzie na pięćdziesiąt tysięcy subów. Jak wbijecie mi te pięćdziesiąt tysięcy subów, to pokażę mordę!
Idź, dziobaku! Wcale nie. E, słuchajcie.
A ja ci powiem.
Czy znacie luferka?
Weź Maja, to są L P S-y, nie jakieś Minecrafty, strafty.
Ale na moim kanale też się pojawi Minecraft.
Ale L P S-y są lepsze. Tak? Łapka w górę.
Mm.
Pisać co lepsze, Pet Shopy, L P S czy ze strony Minecrafty, strafty.
What the hell, ale dobra.
L P S-y lepsze.
Dobra, idź sobie. Idź, a kisz. Yy, macie do konkursu, macie do dziesiątego maja, cały czas się powtarzam. Zostawcie łapkę w górę. Subsk...
Subskrypcje! I ruszamy kupcą.
Cicho, idź.
Spokojnie, nie bijecie.
Zostawcie łap... Zostawcie subskrypcję, dzwonek, łapkę w górę. Zostaw mi marker. Dobra.
No, taki robię.
Naprawdę, ja się cały czas powtarzam. Powtarzam.
Bardzo dobrze. Filmik trwa dłużej, a oni lubią dłuższe.
No wiem. Dobra. Hmm. Czy chcesz coś jeszcze dodać?
Tak.
Hmm.
Teraz wszyscy biorą swojego pet shopa i dziesięć sekund robią tyłkiem to ala czekaj, czekaj. A czekaj, zaczniemy. E, nie, jak będzie na pięć. Okej, trzy, cztery, czekaj, trzy! Ala kaszekę, czeket, ala kaszekę, czeket, ala kaszekę, czeket, na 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 na, a na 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 na.
Szeket, areka, szeket, szeket, alaka, szeket, szeket. Dobra. Macie.
Ej, jeszcze nie! O, teraz. <laughs> Już, no już, czas minął.
Macie dziesięć... Au, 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 moja kość, moja kość. Dobra. Nadgarstku.
Czas macie do dziesiątego maja. No.
Naprawdę robicie tak dziesięć sekund.
Musicie zrobić, bo jak nie, to to jest rzecz święta.
Bo pan dziobak przyjdzie do was i was zje.
Właśnie.
<laughs> Bójcie się pana dziobaka.
Bójcie się.
<laughs> Chociaż taki słodziak, ale może być nieprzewidywalny, jak my wszyscy. Dobra. Bla, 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 bla.
Woo!
Mhm. Bla, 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 bla. Polecam.
No nie, a ja tylko patrzę. Numer trzy.
No, numer trzy. Dała numer trzy. To wybrałam numer trzy. Nie umiem dogów ani spaniele malować.
A ja umiem, aleluja.
Dobra. Kończymy. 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 Kończymy, kończymy. Zostawcie subskrypcję, dzwonek, łapkę w górę. Weź się odwal! Waliłaś mi karteczkę. Dobra. Łapka. Sub. I dzwonek. Bajo!